Nie mam dokąd iść. Teraz wyciągają Żydów z piwnic i kryjówek. Zabijają i furmankami wywożą za miasto, gdzie grzebią jak padlinę w opuszczonych gliniankach. Innych pędzą na kirkut jak stada baranów i tam zabijają. Ale nie wszyscy od razu umierają. Wtedy Born już tam stoi jak anioł śmierci i własnoręcznie dobija tych, którzy dają jeszcze oznaki życia. Gdy uciekałem z płonącego getta, pewna kobieta wskazała mi ten klasztor i powiedziała, że tu mieszkają dobre siostry, które nędznemu Żydowi nie odmówią schronienia. Tak powiedziała. A mnie się zdawało, że to był głos wysłannika Pana. Ale Pan dziś nie posyła aniołów. Ja rozumiem, że ludzie się boją, bo któż by się nie bał? Wy się boicie i ja się boję. Tak samo trzęsą nam się nogi. Tak samo serca skaczą nam do gardeł. Więc po co mówić o Bogu? Człowiek jest okrutny, a Bóg obojętnie patrzy na nasze męczarnie. Usiadł w kawiarni, zapalił cygaro i czytając gazetę udaje, że nic nie widzi. Nie rozumiem tego.
Niech pan zaczeka.
Po co?